Są wenty! Ale o co chodzi? Oh my god! Baldi wchodzi w wenty! Niczym Among Us!
Juniorku, ty jesteś taki sas, podskakujesz przed tym monitorem i nie wiadomo, co ci chodzi, lol.
Pozdrawiam! No a teraz! Ten Baldi to niezły obesrołek. No siemanko, szydowanko, z tej strony Domi and welcome back to Baldi's Basics. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do Baldiego. Ja wiem, że było bardzo dużo ostatnio Baldiego, ale niedawno wyszła nowa wersja zero kropka osiem. My sobie graliśmy w pre-release jeden, czyli graliśmy przedpremierowo, ale twórca jednak do wersji zero kropka osiem dodał jeszcze wenty. I możemy, moi drodzy, chodzić po wentach. Jeżeli chcecie więcej Baldiego, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Baldi's Basics, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag Among Us. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z siebie. Dobra, Baldi już liczy, Baldi już liczy. Oh my god, musimy się szybko napić. Idziemy tutaj, moi drodzy, po jeden notatnik, ponieważ z tego, co mi się wydaje, we... Oh my god, tu jest... Four? Nie no, super, że tutaj mieliśmy, patrzcie, co tu się stało, nie? Fajnie, że tutaj mieliśmy... Tu byliśmy już i fajnie, że tutaj nie można się, nie można było przejść, nie? Masakra, muszę wam powiedzieć. W każdym bądź razie mamy jeden quarter. Ja sobie tutaj, moi drodzy, uciekam. Tutaj mogliśmy sobie sprawdzić dokładnie pomieszczenie, ale ja sobie przejdę... Tam był principal room. Musimy uważać na principala. Na razie tutaj oczywiście nie będziemy biegać, bo on tutaj już jest. Dobra, wchodzimy tutaj, moi drodzy. Tu jest gwizdek, więc podnosimy od razu ten gwizdek. Ja jestem w ogóle też ciekawy, dlaczego twórca zrezygnował z tego, że my nie musimy odpowiadać. Wydaje mi się, żeby ta gierka po prostu była szybsza, że tak powiem. Co my tutaj mamy? Supplies. Możemy sobie ewentualnie tutaj wejść do supplies, ale tu jest sweep, sweep, sweep. Dawaj tutaj szybko, moi drodzy, mamy kolejny notatnik. Oh my god, dobra, chew gum. Coś już tam chciał we mnie pluć. <laughs> Oh, watch this, I don't want to watch you. Gdzie tutaj musimy iść? Z tego, co pamiętam, to wyjście było chyba tu. Więc ja sobie tutaj ustawię marker numer dwa. Może tu jest wyjście po prostu i tam przejdziemy tu. Więc tu jest, widzisz, tak się idzie, nie? A ja sobie pójdę teraz tutaj w prawo. Dobra, dawaj! Hey you! Watch this! I don't want to watch you. Tutaj chyba będzie... Nie biegałem. Nie biegałem, stałem w miejscu, principal.
Ten zaś tam był, nie? Hey you, watch this! Dobra, mamy to. Congratulations! To jest oczywiście bardzo łatwy poziom. My sobie od razu możemy wejść z tej strony. Możemy... On jest szybszy. On jest szybszy. Przecież on jest zaraz... On jest zaraz tu! Czekaj, czekaj, czekaj. Find a way out. No to przecież tutaj nie! I don't want to watch you! Moi drodzy, już uciekamy. Udało nam się przejść pierwszy level. Pamiętajcie, że musimy dojść do trzeciego, ponieważ tam najprawdopodobniej znajdują się wenty. No póki co tutaj żadnego wenta nie widziałem. Minuta dwadzieścia sześć. To jest w ogóle mega szybko. Czy wejdziemy do pita? Co ja tutaj mam w ogóle? Ile mam pieniążków? Nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie mamy aż trzy quartery.
Hi, I'm Johnny.
Mamy dwieście osiemdziesiąt pięć kasy.
Welcome to my store.
Mm, mapę bym chciał, ale to jest za pięćset. Tutaj dwieście pięćdziesiąt Suzy. Nie wiem, czy Suzy będzie teraz już biegać z nami, czy też nie.
I didn't really like you today anyway.
Mamy jakby co, Principal Whistle, więc ja po prostu od razu wejdę sobie tutaj do naszej windy i wchodzimy F dwa. Dobra, ja od razu patrzę na mapę, tu na razie niczego nie mamy. You're good. Oczywiście, że jestem dobry, no trudno, żebym nie był dobry. Baldi, ja tutaj od razu podnoszę pierwszy notatnik. Ty sobie możesz tam... pięć, sześć, siedem, osiem. Tutaj już te, ba- te balony trzeba robić, nie? osiem, dawaj. Dobra, mamy dwadzieścia pięć punkciksów, ja szybko uciekam. Tutaj mamy jeszcze jedną klasę, dobra, muszę teraz siedem zdobyć. Mm, ile tutaj mamy teraz? dziewięć minus pięć, cztery, nie? Dawaj szybko. Dobra, lecisz. Co my tutaj mamy? Nic tutaj nie mamy. Ja lecę szybko, ponieważ on... O, tutaj mamy kolejną klasę, patrzcie, jak się złożyło. siedem, siedem. Mamy siedem. Mamy siedem. Tu jestem. Na razie... Nie! pięć. Mamy już cztery notatniki. Ziomy, mamy już cztery notatniki. Patrzcie, mamy tutaj tak. Diet soda. A nie mogę już kupić. Tu jest plus pięćdziesiąt. Ten tutaj sobie gdzieś... No nie! No! Jest głupi ten chłop, nie? To jest niemożliwe, ty. On gdzieś tam sobie po prostu chodzi. Okej, ile tutaj mamy? Trzy. Gdzie jest trójka? Tu jest trójka. Dawaj mi trójkę szybko. On się... You're incredible! Tutaj chyba będziemy mogli ze Suzy grać, ale nie jestem pewien. Dobra, szukamy kolejnych yy, notatek. Tu byliśmy, tu byliśmy, tutaj teoretycznie byliśmy. Wydaje mi się, że te wszystkie notatki będą gdzieś tutaj. Tu jest w ogóle School Faculty Room. O, weźmiemy sobie... O, o. On mnie nie złapał, prawda? Dokładnie, on mnie nie złapał teraz. Nie! Czekaj, tu jest principal. Niech to sobie poleci! No i walnęło mnie to, bo mi się drzwi zamknęły centralnie przed nosem. Tu jest jakby co principal. Nie wiem, gdzie jest... To chyba będzie gdzieś tu jednak, wiecie? Tu. To będzie tutaj w środku, więc ja bym teoretycznie musiał przejść tu. Dobra, czyli dobrze idziemy. Tu, gdzie jest principal, w ogóle tu jest też exit. O nie. Ale gdzie on jest? Gdzie on jest? On tu jest. On tutaj jest. Czemu? Okej, co się teraz dziejesz?
Zero. Ty, gdzie on jest? Ale gdzie on jest? Czemu on nie oddaje żadnych odgłosów? Co jest grane? Bo on robi takie... Eee, to chyba też było nowe. Nie gadaj, że tutaj sweep. Sweep, sweep, zostaw mnie, nie! Sweep! Dobra. Ale o co chodzi? Nie! Dobra, wziął go! Nie wziął go! Principal! Principal! On w ogóle nie ma tej... Oh my god, no chodzi za mną, nie no chodzi typ za mną! Bo to jest bez sensu! Principal! Proszę tu przyjść! No ale to, to, to ty nie weźmiesz Baldiego? Ty nie weźmiesz Baldiego? Najgorsze jest to, że tutaj... Tu nic nie ma. Oh my god, dobra, już ma! Już ma tą swoją linijkę, nie? Tu się mogę napić, tu się mogę... Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Wiem, że tutaj był notatnik zaraz za mną. Ja myślałem w ogóle, że Baldi się wyłączył. Ale jednak nie. Ja nie mam teraz jak przed nim uciec, nie? Ja potrzebowałbym bisody. O!
Juniorski, zaraz ci komputer eksploduje.
Czemu? Czemu? Od Christian Gamer. Ale najgorsze... Dobra, on jest tam gdzieś. On się teraz tam kręci. Tam był... Za chwileczkę Principal może przyjść. Ostatni notatnik mi został i on jest chyba tu, nie? Tu się balony kręcą, dokładnie, ja, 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 to jest tu. Principal, pomożesz mi? Bo ja tutaj <laughs> muszę ostatni notatnik zebrać, ty. Ja nie mogę. No to wejdźmy może tu znowu. Ja nie wiem, czy dam radę. On wie, że ja tu jestem, nie? Co za typ w ogóle? On znowu nie wie, gdzie ja jestem. On znowu wie chyba, gdzie ja jestem. Jaki będzie teraz event?
Hey, a mystery room has appeared.
Mystery Room.
Find it before it disappears.
Nie, nie mam ochoty na żadne mystery roomy! Ja chcę po prostu zebrać ostatni notatnik. Tutaj też chyba można wejść. Ja nie mogę, nie. It's sweeping time! Znowu biegnie tutaj. Zaś. Czy ja mam się z nim kręcić teraz w kółko? Dobra, on chyba poszedł. On znowu tu jest, nie? Osiem. Tu będę, tu będę potrzebował numer... Myślałem, że mnie weźmie. Myślałem, że mnie weźmie z Baldim. Numer osiem potrzebujemy, moi drodzy. On znowu nie... Dobra, tutaj mogę biegać na spokojnie. Numer osiem. osiem, osiem, osiem. Gdzie jest ósemka? Nie ma ósemki, nie? No nie ma tutaj ósemki! No przecież to jest niemożliwe! Ja nie mogę, nie? No Baldi, dajże sobie spokój! Trzy... Nie! Baldi? Baldi? On cały czas wie, gdzie ja jestem. Baldi, to jest niemożliwe, no zostaw żeż mnie, przecież ja się nie będę samym kręcić w kółko. Czy on wie, że ja tu jestem?
Poszedł. Nie, on tu idzie. On tu idzie, nie? On tu idzie, nie? On wie, że ja tutaj otworzyłem drzwi. Co za typ, nie? On wie, że ja tu jestem. Ale teraz przynajmniej jestem daleko od niego. Supplies. On nie wie znowu, gdzie ja jestem. Dobra, i tu lecimy szybko, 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 szybko. Tylko sweep, sweep, sweep tu leci. Osiem, osiem. No tutaj nie ma... Tu jest osiem. Czekaj, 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 czekaj. Tu się ten pojawił. Baldi jest gdzieś tutaj. Ja bym musiał wrócić tędy i tu, nie?
Congratulations! You found all
Czekaj, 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 on już za... Dobra.
notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Dobra, jest! Jest git! Nie! Serio? Serio mi zamknął. A tu? Tu jest git. <laughs> Sam się teraz zaśmiałem. Moi drodzy, mamy teraz trzeci level. Mam nadzieję, że mogę sobie kupić mapę. Patrz, ile zebrałem. pięćset trzydzieści pięć, siedemset pięćdziesiąt. Czyli możemy sobie kupić teraz mapę i możemy praktycznie wiedzieć chyba. Play, Pit. Idziemy, do, moi drodzy, do Pita. Kupić sobie mapę. Mam nadzieję, że w ogóle, że ona nie zdrożała teraz, bo jeżeli ona teraz zdrożała, no to będzie...
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Ale mogę ją kupić. Ale mogę ją kupić.
Uh, no way you'll get lost now.
Mogę ją kupić, także na spokojnie. Patrzcie, w ogóle to wszystko już tysiąc kosztuje. dwieście pięćdziesiąt, to tyle.
Say hi to Baldi for me.
Masakra. Czy ja już będę widział tą mapę, tą, która teraz tutaj nadchodzi? Chyba tak, więc czekajcie. Ja tutaj sobie odpalam numer trzy i patrz teraz na to. No i mamy całą mapę. Ile tutaj muszę notatek zebrać? dziewięć. Czyli mamy tutaj jedno. Znak zapytania. Tu jest dwa, tak bardzo dziwnie. Trzy, cztery, pięć. Gdzie by tutaj iść? Tu chyba pójdziemy. Dobra, tu lecimy w prawo. Siema! dwadzieścia pięć zero. Są wenty! Ale to ja tutaj nie chodzę po nich, to jako... Co to jest za dźwięk? Co tam za jakieś dziwne dźwięki się robią? Ale nie mamy tych wentów na tym? Ty, no nie gadaj, że tak będziemy w wentach jeździć. I, i gdzie ja teraz niby pojadę? Bo ja wszedłem tu. Tutaj wszedłem. I gdzie ja teraz wyjadę? Ty, ale to... Ja myślałem, że te wenty będą też na tym. Jedziemy gdzieś dalej, moi drodzy, my będziemy gdzieś po drugiej stronie, kompletnie gdzieś po drugiej stronie. Dobra, tu już jest chyba koniec, więc wchodź... Nie no, to jest bez sensu. Ty, to jest bez sensu. Mamy time. On już za mną idzie. On już... Nie, on jeszcze nie wie, gdzie ja jestem. Ja jestem w ogóle ciekawy, czy Baldi potrafi wchodzić do wentów. Dwa! Gdzie jest numer dwa? Dwa, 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 dwa. No patrz, nie widzę dwójki. Ty, ta, tej dwójki nie ma, tu jest.
Idziemy teraz tutaj. Tu, w lewo, tu jest principal. Tutaj mamy dwa kolejne. Więc ja muszę wejść tu i na lewo idziemy, nie? Lecimy szybko. Tak, żeby on mnie nie złapał, bo tu jest principal room. Dobra, on Baldi dalej nie wie, gdzie ja jestem. Czajcie przez te wenty? Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy on potrafi wejść do tych wentów. O nie. Gdzie ja teraz jestem? O nie. O nie. Tu chciałem iść, nie? Nie tu. Ja tu, patrz! Dwa. Co tam się dzieje? Jakieś nowe odgłosy. Numer... Tu też są wenty. A ja nie wiem dokładnie, gdzie idzie Baldi. Idzie Baldi. Dobrze, że tutaj mi się nie zamyka. Tutaj w ogóle też eventy już będą, nie? Takie cięższe. Numer dziewięć potrzebujemy. Co to za odgłosy, ty? Numer dziewięć. Ty, my już mamy tyle notatników, że to jest po prostu maras. I teraz tak, mogę wyjść sobie w sumie stąd. Okej, on się już wie, gdzie ja jestem. Ja jestem ciekaw, czy on potrafi chodzić po wentach, bo jeżeli on chodzi o, o, potrafi chodzić po wentach, to będzie to po prostu maras. I teraz tak. Tu jest notatnik, tu i tu. Czy idziemy najpierw na dół chyba, co? Patrz, dobrze jest to, że mamy mapę. To my przynajmniej wiemy, gdzie te wszystkie w te są, nie? Nie wenty, tylko to. Jeden. Jeden. Co to za odgłosy? Sweeping time. Tam był pan Skarpeta, on mnie za chwileczkę telepierdnie. Tu idziemy. Za chwileczkę tutaj też się coś powinno pojawić chyba, nie? Dokładnie. Nie biegłem! Nie biegłem, numer dziewięć, patrzcie, już mamy. Sześć notatników, a to wszystko ze względu na to, że mamy mapę. On w ogóle nie wie, gdzie ja jestem, ty. Ups, coś zamieniłem. Nie chcę tego W D spraya. Albo chociaż tak zrobimy, pa. Tutaj psikniemy i on teraz nie wie, gdzie ja jestem, nie? Jakieś sparkles się pojawiają. Widzieliście to? A i te notatniki znikają, więc to jest w sumie spoko. Czy ja teraz muszę się odwrócić? Dobra, i musimy iść tędy. My już mamy osiem tych notatników. Tylko że... Bal... Oh my god! On wie, że ja tu jestem. Ja idę szybko do wentów. Gdzie były te wenty? Czekać. O, o. Ja tędy nie przejdę. Tu jest zamknięte. Dawaj, szybko. Ja szybko uciekam, nie? Sweep, sweep, sweep! Tu nic nie ma. Gdzie były te wenty? Tutaj. Tu! Wenty! Ja uciekam. Ja uciekam. Mogę mu tutaj zamknąć drzwi, nie ma przycisku. Nie! A ja mam pieniążek, ja zapomniałem, że mam pieniążek. Tu on chyba gdzieś wszedł do tego. Co tu jest w ogóle takie sparkles? O co w tym chodzi tutaj? Tu są wenty? Suzy idzie. Tu nie ma nigdzie wentów. Ja chciałem teraz koniecznie wejść do wentów. Parandan, dan, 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 daran, dan.
Attention! Attention everyone!
No.
Test procedure is imminent. We run regular tests on our super doors to make sure students can't leave before their class is over.
Co? Gdzie ja jestem? Człowieku, ja mam mapę, ja nie wiem, gdzie mam iść, nie? Ja chcę do tych wentów wejść. Ja muszę wejść od tej strony. Co to było? Okej. Seven. Six. Ja wchodzę do wentów. Ja uciekam w wentach. Czy on może wejść do wentów?
Ja, on jest w wentach! On jest w we... On był w wentach! Okej, ale czy, czy jak ja tutaj spadnę, to czy on... Oh my god! Czemu nie ma... Czemu nie było dźwięków żadnych? Ale czemu się dźwięki skończyły? Czy Baldi mi te dźwięki wyłączył? Ty Baldi normalnie chodzi po wentach, ty. Idziemy, moi drodzy, po raz kolejny, ponieważ mamy drugi tube do wykorzystania. I teraz tak, musimy znowu zacząć od początku. Okej. Nie, cztery! Tydu. Tu jest w ogóle went, ale na razie do niego nie wchodzimy, bo to jest bez sensu. Bo ja przecież jeździłem przez chyba pół godziny, aż my tutaj ogarnęliśmy temat. A ja wolę sobie pobiegnąć tutaj szybciutko, bo on chyba nie będzie wiedział, gdzie my jesteśmy. I teraz tak, zero, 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 zero. Dobra, zbieramy zero i lecimy dalej, moi drodzy. Co my teraz tutaj mamy? Tutaj, a ja tu też mogę oddalić. Okej, a mi tego właśnie brakowało, tego oddalenia. Mówię, ty, fajnie by było oddalić się i później ogarnąć temat, nie? A tak, no dobra, i lecimy tędy. Wydaje mi się, że tu możemy wejść i niby by było szybciej, ale chyba jednak nie. Tarararam, tarararam. Dobra, tu jest dobrze ustawione, patrz. Fajnie, że on do wentów wchodzi. Siedem. Znowu go nie słychać. Hey, watch this! Sześć. Tu było sześć. Czy on wie, że ja tu jestem? On dalej wie, że ja tu jestem. I teraz, moi drodzy, idziemy tu i teraz bym mógł teoretycznie pójść na górę, ale tutaj są trzy notatniki. O nie, Suzy gdzieś tu jest. Siedem. Mamy, moi drodzy, siedem. Ile, gdzie ja mam teraz lecieć? Tu, nie? Dokładnie. Tutaj będą dwa kolejne pomieszczenia, w których będziemy mieli notatniki. Dobrze, że nie ma principala. Sześć. Idzie sobie Suzy. Bio... Co to są za odgłosy? Biorę nożyczki jakby co. A to jest ten! Czy co to jest? Co to jest? Co to było? Nie wiem, ale musimy iść na górę i nam zostaje jeszcze dwa notatniki, nie? No jeden jest tutaj, drugi jest tam. Lecimy na sam dół, moi drodzy, ponieważ tutaj musimy wykorzystać też nasz pieniążek. Ale się... Dobra, wziął go! Wziął go! Nie, jednak idzie, no co za bezrołek, no. Dawaj, otwieraj mi tu. Excuse me! I teraz muszę iść tu. Muszę się cofnąć i iść tutaj odebrać. Bo tu jest wyjście, widzicie? Albo będzie tu wyjście, albo tu, albo tu. Dobra, lecimy. Ale to czekaj, ja mogę... Ja mogę teoretycznie wziąć te, te wenty, nie? Dawaj, lecimy do wentów. On w ogóle nie wie, gdzie ja jestem. Teraz był chyba pode mną. Był ewidentnie głos, że on tutaj wszedł do tych wentów i zaczął sobie ze mną tutaj jeździć. No znowu jest w wentach, czaisz to? Jaki typ, nie? Oh my god. Ja są... Co się teraz dziejesz?
Gravity's going crazy.
Halo, co się stało?
Surely my new invention must have been a grand success.
Nie, no nie gadaj. Ja nie wiem, o co chodzi. Gdzie ja jestem? Tu muszę... Tu dobrze idziemy? Nie.
Ups, za dużo fasolki.
A co, pierdzisz? Od K Q P L L L T. Tu musimy iść. Sweep, sweep, sweep jedzie. Ale to czemu są takie odgłosy, jakby wszyscy w wentach byli, co? Ja tutaj dobrze idę. Nie, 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 dobrze idziemy. Tylko że tutaj mamy też principal room. Gdzie mam teraz iść? Tu. On wie, że ja tu jestem, nie? Gdzie mam teraz iść? Tu. Nie! O! Nie! Pięć. Pięć. Pięć.
Great job.
On wie, że ja tu jestem?
That's right.
Niech on stąd pójdzie. Nie no, to jest bez sensu! Czemu on wiedział, że ja tutaj jestem, no? Co za typ? Dobra, teraz zrobimy tak, że ja po prostu będę go ciągnął do... Nie chcę iść do pita. Że mimo, że my mamy mapy, to my nie potrafimy tego przejść, nie? Ja, przepraszam, bo ja jestem nubek, okej? Ja gram na easy we wszystko. A wiecie, kto gra na easy, nie? No, dobrze o tym wiecie.
What fun.
What? No nie udało się! Numer trzy. I lecimy dalej. Szybko, szybko, szybko. Szkoda, że tutaj nie ma nic do picia, bo jakby tutaj było coś do picia, to by było spoko. A tak no niestety musimy lecieć. O, już koniec staminy. Cztery, jeden. Jeden. Dobra, mamy to i gdzie teraz? Tu. Tu, tu, tutaj powinno być otwarte. Lecimy normalnie, fajnie, pięknie. Tu jest kafeteria. Tu niech będzie otwarte. Dobra, jest w tą stronę otwarte. Musimy pamiętać, że tutaj będzie zamknięte jakby co. On już wie, że ja tu jestem. Tutaj mamy quarter numer siedem. Ten zaś tutaj jest, nie? Ten. On, on chyba przywołuje Baldiego tutaj, mi się wydaje, nie? Nie wiem, jakie on ma ten, tematy do ogarnięcia, ale on naprawdę jest jakimś mega obesrołkiem. Dobra, lecimy dalej. Gdzie teraz? Tutaj znowu. Musimy uważać na principala. Niech principal mnie nie złapie, proszę. Principal, zostaw mnie. Dobra, i teraz tutaj. Co my tutaj mamy? Trzy. Jest trójka. Typ jest niemożliwy. Suzy tam biegnie. Dobra, Suzy pojechała. Tutaj mamy kolejne, patrz. Dziewięć. Dziewięć. Jason ucieka. Mi się wydaje, że on mi damy jakiegoś jumpscare'a. Osiem. Suzuńka kocha. On w wentach był! <laughs> Słyszeliście to, jak wszedł do wentów? No, no nie!
Whoa!
Oh my god, no znowu to samo?
Great!
Jest! Uniknąłem tego.
My new invention must have been a grand
Bardzo mi się podoba to Baldi. Ale tak konkretnie mi się to podoba, wiesz?
success.
Baldi nie wie, gdzie jest. Ile teraz mamy? Dwa.
Wenty. Ja wchodzę do wentów. Ja stąd uciekam, ponieważ wydaje mi się, że Baldi tutaj przyjdzie. Najgorsze jest to, że ja mogę wylądować na Baldim. My nawet nie wiemy, gdzie te wenty prowadzą. Tutaj... Aha. Jestem... O, dobra, i Baldi gdzieś tu blisko jest. Gdzie tu jest wyjście? On... Ta gra jest... Ta gra jest niemożliwa. Baldi... Baldi dalej tam gdzieś szedł, on mnie nie zauważył. Ja... Ja nie mogę w to wejść. Nie no, muszę w to wejść. Dobra, wchodzimy w to. I teraz muszę patrzeć na mapę, gdzie iść. Nie mogę iść tam, tylko muszę iść tu. Ty mnie telepierdnie jeszcze, nie? Bo mamy ostatni notatnik do zebrania. Dobra, jesteśmy. I teraz tak, mamy pięć, sześć, siedem, nie? siedem. Gdzie jest siedem? Kiedy się ten event skończy? Tu. Mamy to! Wychodzimy stąd. Tutaj cały czas prosto. Szkoda, że nie się nie zaz... A tutaj mamy trzy wyjścia nawet. Czy ja muszę iść tu?
Congratulations!
I czy teraz wy... Nie, nie tędy, tylko tędy.
You found all nine notebooks.
Seven, nine notebooks!
Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Bully. Bully.
Gonna take your I'll take that. It's mine now.
Tu mi zamknął. Tu mi zamknął. On jest za mną. Nie. On jest tu. On był za mną! Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten nowy update z Baldi's Basics Plus podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!